Dzień dobry kochani. Czy kupiliśmy właśnie kolejną 911? Ano tak, kupiliśmy. Czy to rozsądne pod kątem dywersyfikacji oferty? Pewnie nie, natomiast pomyśleliśmy, że kolejna 911 nie zaszkodzi, nigdy ich za wiele. Efektem tego przed Wami stoi piękna 911 992 Carrera S 450 koni z 2023 roku z polskiego salonu od pierwszego właściciela z przebiegiem 9996 km, niespełna 10 000 km. Samochód dosyć ciekawie wyposażony, posiada kilka takich istotnych dodatków, jak skrętna oś tylna, jak lift przedniej osi, również kilka elementów z palety Porsche Exclusive Manufaktur i uważam także, że jest pięknie skonfigurowany. Zobaczcie, jak wspaniale prezentuje się ta specyfikacja. Czarny lakier, felgi Sport Classic, czerwone zaciski hamulcowe. Prześliczny egzemplarz. Poczwórne czarne końcówki układu wydechowego, one są także z palety Porsche Exclusive Manufaktur. Jeśli zaś chodzi o silnik, mamy tutaj 450 koni, to jest oczywiście bokser i ten samochód SK przyspiesza do setki w 3,7 sekundy. To już jest bardzo szybki samochód, a prędkość maksymalna to bodajże 308 km na godzinę. Zobaczcie jeszcze, jak muskularnie wyprowadzony jest ten tylny błotnik, jaki on jest napompowany. A linia boczna się nigdy nie zestarzeje. Genialnie poprowadzone auto. Reflektory to reflektory Porsche Dynamic Light System Plus. Również mają czerwone, co ja gadam, czarne wykończenie wnętrza z palety Porsche Exclusive Manufaktur. Zatem to są te najlepsze reflektory, jakie do tego samochodu mogliście sobie sprawić, a wnętrze prezentuje się tak. We wnętrzu mamy dwa kolory. Mamy Mojave Beige i Black, czarny. Sportowe fotele, sportowe plus właściwie. Fotele są podgrzewane, są wentylowane. Tak jak wspominałem, mamy lift przedniej osi. Kierownica jest podgrzewana. Mamy również pakiet Light Design, nagłośnienie Bose, listwy Carrera S i wspomniany przeze mnie przebieg dokładnie 9995 km. Także te listwy akcentowe wnętrza wyglądają dosyć ciekawie.
<laughs> Oj. Korci, korci by wyjechać i kawałek się karnąć. Oczywiście tylny spoiler jest także automatycznie wysuwany, a wysuńmy sobie go, jeszcze Wam pokażę, jak prezentuje się z tym tylnym spoilerem. Powiem Wam, że to jest całkiem głośny samochód. Słuchajcie, tyle z mojej strony. Prześliczny egzemplarz 911 992 Carrera S. Podsumowując, 23 rok produkcji. O, wyciszyła się teraz. Ssanie się wyłączyło. 23 rok produkcji. Polski salon, samochód bezwypadkowy od jednego właściciela. Fajnie skonfigurowany. Jest tutaj kilka dobrych dodatków. I jeszcze właśnie, jeszcze mamy na całym nadwoziu folię ochronną PPF. Cały samochód pokryty jest bezbarwnym PPF-em. Naturalnie istnieje możliwość przedłużenia gwarancji Porsche Approved. Znajdziecie już ją na naszej stronie internetowej www.samochodyzklasa.pl. Sprzedajemy ją z pełną fakturą VAT 23%. Dzięki za uwagę. Czołem!